Miejsce dziesiąte. Niszczyciele klasy Hobart. To klasa australijskich niszczycieli rakietowych, które zastąpiły fregaty typu Adelaide, przejmując od nich zadania takie jak zwalczanie okrętów podwodnych oraz obrona przeciwlotnicza. Niszczyciele klasy Hobart zostały oparte na hiszpańskich fregatach typu Alvaro de Bazan. Ich wyporność wynosi siedem tysięcy ton, a prędkość maksymalna dwadzieścia osiem węzłów, czyli pięćdziesiąt dwa kilometry na godzinę. Uzbrojenie stanowi działo artyleryjskie kalibru sto dwadzieścia siedem milimetrów, czterdzieści osiem pionowych wyrzutni rakiet przeciwlotniczych, osiem wyrzutni przeciwokrętowych pocisków manewrujących Harpoon, system krótkiego zasięgu do zwalczania samolotów i nadlatujących pocisków przeciwokrętowych, a także dwie wyrzutnie torped oraz dwa stanowiska uzbrojenia kalibru dwadzieścia pięć milimetrów. Łącznie wybudowano trzy tego typu okręty, z których pierwszy rozpoczął służbę w dwa tysiące siedemnastym, a trzeci w dwa tysiące dwudziestym. Miejsce dziewiąte. Niszczyciele klasy Daring. To brytyjskie niszczyciele znane również jako Type czterdzieści pięć, których głównym zadaniem jest obrona przeciwlotnicza i przeciwrakietowa. Okręty mierzą sto pięćdziesiąt dwa metry długości oraz dwadzieścia jeden metrów szerokości. Ich wyporność przekracza siedem tysięcy trzysta ton i wykorzystują najnowsze rozwiązania w zakresie technologii stealth. Uzbrojone są w czterdzieści osiem pionowych wyrzutni rakiet przeciwlotniczych Aster, osiem wyrzutni przeciwokrętowych pocisków manewrujących Harpoon, działo artyleryjskie kalibru sto trzynaście milimetrów, dwie armaty kalibru trzydzieści milimetrów, a także dwa systemy krótkiego zasięgu oraz sześć karabinów maszynowych. Co ciekawe, niszczyciele klasy Daring nie posiadają wyrzutni torped, a jedyną możliwością zwalczania okrętów podwodnych są dwa śmigłowce przenoszone na pokładzie. Łącznie zbudowano sześć okrętów, z których pierwszy rozpoczął służbę w dwa tysiące dziewiątym, a ostatni w dwa tysiące trzynastym. Miejsce ósme. Niszczyciele klasy Kongo. To japońskie niszczyciele opracowane na bazie amerykańskich okrętów klasy Arleigh Burke. Mierzą sto sześćdziesiąt jeden metrów długości oraz dwadzieścia jeden metrów szerokości. Posiadają wyporność na poziomie siedmiu i pół tysiąca ton, a ich głównym zadaniem jest zwalczanie nadlatujących pocisków balistycznych. Okręt obsługiwany jest przez trzystuosobową załogę. Może poruszać się z prędkością trzydziestu węzłów, czyli pięćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę i uzbrojony jest w działo artyleryjskie kalibru sto dwadzieścia siedem milimetrów, dziewięćdziesiąt pionowych wyrzutni rakiet różnego typu, osiem wyrzutni przeciwokrętowych pocisków manewrujących, dwa zestawy przeciwrakietowe kalibru dwadzieścia milimetrów oraz dwie potrójne wyrzutnie torped. Łącznie wybudowano cztery takie okręty. Pierwszy wszedł do służby w dziewięćdziesiątym trzecim, a ostatni w dziewięćdziesiątym ósmym.
Miejsce siódme. Niszczyciele klasy Visakhapatnam. To klasa indyjskich niszczycieli rakietowych, które są ulepszoną odmianą okrętów typu Kolkata. Mierzą sto sześćdziesiąt trzy metry długości oraz siedemnaście i pół metra szerokości. Ich wyporność wynosi siedem tysięcy czterysta ton i wyposażone są w radar o zasięgu czterystu pięćdziesięciu kilometrów. W porównaniu do poprzedniej wersji zmieniono między innymi kształt pomostu nawigacyjnego, przeniesiono anteny sonaru podkilowego do gruszki dziobowej oraz zmieniono aranżację masztów. Każdy tego typu okręt uzbrojony jest w armatę automatyczną kalibru siedemdziesiąt sześć milimetrów, cztery armaty kalibru trzydzieści milimetrów, trzydzieści dwie pionowe wyrzutnie pocisków przeciwlotniczych Barak osiem, szesnaście wyrzutni przeciwokrętowych pocisków BrahMos, a także cztery wyrzutnie torpedowe oraz dwie wyrzutnie rakietowych bomb głębinowych. Łącznie wybudowano cztery takie okręty, z których pierwszy trafił do służby w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, a ostatni planowany jest na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Miejsce szóste. Niszczyciele typu zero pięćdziesiąt dwa D. To chińskie niszczyciele bazujące na poprzednich okrętach typu zero pięćdziesiąt dwa C i w porównaniu do nich otrzymały ulepszoną konstrukcję oraz lepsze wyposażenie i uzbrojenie. Niszczyciel typu zero pięćdziesiąt dwa D mierzy sto pięćdziesiąt siedem metrów długości i jego wyporność wynosi siedem i pół tysiąca ton i obsługiwany jest przez załogę składającą się z około dwustu osiemdziesięciu osób. Na pokładzie posiada sześćdziesiąt cztery pionowe wyrzutnie rakiet różnego typu, działo artyleryjskie kalibru sto trzydzieści milimetrów, wyrzutnie rakiet krótkiego zasięgu oraz armatę kalibru trzydzieści milimetrów i dwie wyrzutnie torped. Okręt wyposażony jest w radar o zasięgu czterystu kilometrów. Posiada lądowisko oraz hangar dla śmigłowca K dwadzieścia osiem lub Harbin Z dziewięć C i może poruszać się z prędkością trzydziestu węzłów, czyli pięćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę. Łącznie wybudowano dwadzieścia pięć jednostek tego typu. Pierwsza rozpoczęła służbę w dwa tysiące czternastym, a ostatnia w dwa tysiące dwudziestym drugim. Miejsce piąte. Niszczyciele klasy Maja. To japońskie niszczyciele rakietowe, które są zmodyfikowaną wersją niszczycieli klasy Atago. Pomimo tych samych cech konstrukcyjnych, Maja posiada większy kadłub, w którym można zamontować hybrydowy układ napędowy, a ponadto wyposażony jest w nowoczesny system kierowania ogniem oraz system antybalistyczny Aegis B M D.
Okręt mierzy sto siedemdziesiąt metrów długości oraz dwadzieścia dwa metry szerokości. Jego wyporność wynosi osiem tysięcy dwieście ton i obsługiwany jest przez około trzysta osób. Uzbrojenie stanowi dziewięćdziesiąt sześć pionowych wyrzutni rakiet różnego typu, armata automatyczna kalibru sto dwadzieścia siedem milimetrów, osiem wyrzutni pocisków przeciwokrętowych, dwa systemy przeciwrakietowe kalibru dwadzieścia milimetrów oraz dwie potrójne wyrzutnie torped. Obecnie istnieją dwa tego typu okręty, z których pierwszy wszedł do służby w dwa tysiące dwudziestym, a drugi rok później. Miejsce czwarte. Niszczyciele klasy Arleigh Burke. To klasa amerykańskich wielozadaniowych niszczycieli, których podstawę wyposażenia stanowi zintegrowany system bojowy Aegis. Okręt typu Arleigh Burke mierzy sto pięćdziesiąt pięć metrów długości oraz dwadzieścia metrów szerokości, a w swojej najnowszej wersji oznaczonej jako Flight trzy ma wyporność na poziomie dziewięć tysięcy siedemset ton i posiada trójwspółrzędny system radiolokacyjny wykorzystujący dwa rodzaje radarów. Uzbrojenie różni się w zależności od wersji okrętu. W nowszych wariantach jest to armata kalibru sto dwadzieścia siedem milimetrów, dziewięćdziesiąt sześć pionowych wyrzutni rakiet różnego typu, system artyleryjski obrony bezpośredniej, dwa działka kalibru dwadzieścia pięć milimetrów oraz dwie potrójne wyrzutnie torped. Obecnie Stany Zjednoczone posiadają siedemdziesiąt trzy jednostki tego typu, z których pierwsza rozpoczęła służbę w dziewięćdziesiątym pierwszym, a ostatnia w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Miejsce trzecie. Niszczyciele klasy Zumwalt. To amerykańskie niszczyciele zaprojektowane w technologii stealth, których głównym zadaniem jest atakowanie celów lądowych. Charakterystyczną cechą tych jednostek jest futurystyczna architektura z kadłubem zintegrowanym z wielościenną nadbudówką o pochyłych ścianach, która spełnia wymagania obniżonej wykrywalności. Niszczyciele klasy Zumwalt są obecnie największymi niszczycielami na świecie. Mierzą sto dziewięćdziesiąt metrów długości oraz dwadzieścia cztery metry szerokości. Osiągają prędkość trzydziestu węzłów, czyli pięćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę, a ich wyporność sięga piętnastu tysięcy ton. Uzbrojone są w dwa systemy artyleryjskie kalibru sto pięćdziesiąt pięć milimetrów, osiemdziesiąt wyrzutni pionowego startu dla rakiet różnego typu oraz dwie armaty automatyczne kalibru trzydzieści milimetrów. Łącznie planowano zbudować trzydzieści dwa okręty tego typu, lecz powstały jedynie trzy, z których dwa znajdują się w czynnej służbie, a jeden w fazie testów.
Miejsce drugie. Niszczyciele klasy Sejong the Great. To południowo-koreańskie niszczyciele bazujące na amerykańskich jednostkach typu Arleigh Burke, które obecnie są największymi okrętami na wyposażeniu Republiki Korei. Niszczyciele te występują w dwóch wariantach określanych jako seria pierwsza i druga. Ta nowsza, czyli druga, mierzy sto siedemdziesiąt metrów długości i ma wyporność osiem i pół tysiąca ton. Posiada hybrydowy układ napędowy składający się z czterech turbin gazowych oraz dwóch silników elektrycznych i osiąga prędkość trzydziestu węzłów, czyli pięćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę. Okręt uzbrojony jest w działo artyleryjskie kalibru sto dwadzieścia siedem milimetrów, dwa zestawy obrony bezpośredniej, sto dwadzieścia osiem pionowych wyrzutni rakiet różnego typu, szesnaście wyrzutni przeciwokrętowych pocisków manewrujących oraz dwie potrójne wyrzutnie torped. Korea Południowa planuje pozyskać łącznie sześć takich okrętów, z których trzy znajdują się już w czynnej służbie. Miejsce pierwsze. Niszczyciele typu zero pięćdziesiąt pięć. To klasa chińskich niszczycieli zaprojektowanych w technologii stealth, których głównym zadaniem jest ochrona lotniskowców. Jednostki tego typu mierzą sto osiemdziesiąt metrów długości i dwadzieścia metrów szerokości. Ich wyporność sięga dwunastu tysięcy ton, a zasięg przekracza dziewięć tysięcy trzysta kilometrów. Niszczyciel typu zero pięćdziesiąt pięć obsługiwany jest przez załogę składającą się z około trzystu osób i posiada radar, który wykrywa wrogie obiekty z odległości do sześciuset kilometrów. Uzbrojony jest w działo artyleryjskie kalibru sto trzydzieści milimetrów, wyrzutnie dwudziestu czterech pocisków przeciwlotniczych krótkiego zasięgu, system samoobrony kalibru trzydzieści milimetrów, a także dwie wyrzutnie torped oraz sto dwanaście wyrzutni pionowego startu dla rakiet różnego typu, w tym między innymi hipersoniczne pociski przeciwokrętowe Y J dwadzieścia jeden. Chińska armia planuje pozyskać szesnaście takich okrętów, z których osiem znajduje się już w czynnej służbie. Jeżeli materiał Ci się podobał, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał.